Niedawno zmarł Krzysztof Krawczyk. Czy pamiętasz jego twórczość i czy słuchałaś i co myślisz o tym wykonawcy, którego już nie ma z nami?
Jeżeli chodzi o Krzysztofa Krawczyka, uważam, że to jest jedna z takich kultowych postaci, jeżeli chodzi o polską twórczość muzyczną. Myślę, że każdy zna utwory takie jak Parostatkiem w piękny rejs, Mój przyjacielu. Bez względu na to, czy to jest starsze, czy młodsze pokolenie, no każdy znał Krzysztofa Krawczyka.
Dlatego też zapytam ciebie, co myślisz o słowach naszego prezydenta, który stwierdził, że obecnie młodzież nie zna jego twórczości. Dość przykre odniesienie do tego zdarzenia, do śmierci Krawczyka.
No, generalnie jeżeli chodzi o słowa naszego prezydenta, uważam, że to jest delikatnie hipokryzja. Uważam, że bardzo szufladkował jakby nasze młode pokolenie, potraktował je jako gorsze w tych swoich słowach, jako pokolenie, które nie zna się na, na właśnie takich kultowych postaciach. No, dla mnie to jest bardzo słaba sytuacja i uważam, że taka sytuacja i jego słowa w obliczu takiej tragedii też są nie na miejscu. Wystarczyłoby pokazać wyraz takiej skruchy, żalu, że straciliśmy bardzo ważną postać twór- polskiej twórczości muzycznej. A prezydent no, wbił takie małe szpileczki młodemu pokoleniu, co, co było bardzo niefajne. Czasami uważam, że warto ugryźć się w język i, i zakończyć po prostu szybciej zdanie. Też widziałam jeden komentarz internautki, która napisała, że y, polska młodzież zna się lepiej na polskiej twórczości muzycznej niż y, prezydent na konstytucji.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.